No i widzicie, wreszcie mam swój rower. Ten po lewej jest od właściciela firmy, która budowała mój rower. Zresztą ten też sobie właściciel zbudował. No i wreszcie udało się odebrać mój. Także dzisiaj jedziemy z Nikodemem na dwa rowery elektryczne. Oba mają duże zasięgi, duże moce, więc będzie fajnie. Ten rower, jak już Wam wcześniej wspominałem, ma silnik 1500 W. W tym moim jest silnik już 3000, 3K turbo. Tu nawet po grubości ramy widać, że ta jest troszkę chudsza niż moja, bo u mnie jest bardziej... Znaczy ona może nie jest szersza ta bateria, ale jest większa, bardziej pojemna. No i zobaczymy, jak to się sprawuje. Także jedziemy Nikodem. W tamtym rowerze akurat właśnie jedyny minus to jest te sakwy, że one mają sztywne mocowanie, no i to tam lata, stuka. Ja jeszcze nie założyłem żadnych, ale planuję kupić takie, które nie są na sztywno mocowane, bądź jakoś jest to rozwiązane tak, żeby nie było tego problemu, żeby nie było tych stuków, tego hałasu. Teraz będziemy próbować od zera na najsilniejszym biegu wspomagania, czyli na piątce. Najmniejsza przerzutka z tyłu i na 3-4 jedziemy. Czyli 3, 4. Zobaczcie, Nikodem jest lżejszy i on na 1,5 kilowatowym rowerze ma lepszy start. A jest między nami jakieś 30 kg różnicy. Tutaj ja uważam, że jest zastosowana za duża przerzutka z tyłu, ta najmniejsza, bo w tamtym drugim rowerze ta przerzutka jest znacznie mniejsza, ta najmniejsza, czyli najszybsza. Bo ty masz inną tą kasetę i ty na tym przełożeniu jedziesz po prostu za szybko. Ja bym musiał trójkę dać, żeby jechać równo z tobą.
No to teraz ten, za luźno się wydaje.
Jedynkę, nie dwójkę, jak tak, bo ty masz inne przełożenia po prostu i dlatego jest ta różnica. Widzisz, teraz no taka trochę podobna jest ta prędkość. Mój teraz jedzie na tej dwójce trochę szybciej niż ten twój na tej jedynce. Ile? No i na jedynce to wiesz, że ty byś teraz kilometrów przejechał, chłopie. Byś jeździł, a jeździł.
No ale te są takie
Pod 300 kilometrów byś zrobił tak. Sprawdźmy, czy liczniki pokazują tak samo.
Ile masz?
13.
13. Ja mam też 13. 13,9 masz? Ja mam 14, 15 ja mam.
14. Ja mam 14.
To jest tam lekka różnica, około kilometra rozbieżności między jednym a drugim.
15. 16.
17,5 ja jadę teraz, a ty?
17, 3, 2, 16.
Nie, to zależy, może tu w momencie popatrzysz, wiesz, akurat. Ale mniej więcej podobnie. Także. A wat ile teraz używasz? Zero, nie?
No.
Tu masz waty. W danym momencie ile? Auto jedzie z tyłu. Jak łabędź siedział, widziałeś w gnieździe? Zawróć go, nagraj go. Jeszcze na gnieździe siedzącego nie widziałem. Weź kamerę tak, żeby tam jeden się podrywa do lotu. Widać jak ten? No powiem ci, na gnieździe jeszcze łabędzia nie widziałem. Fajnie, nie? Dobra, to jedziemy.
To są ryby.
Mhm. Ej, żeby ci kamera nie wychodzi.